Adam Mickiewicz Pani Twardowska Przygotował Piotr Gruszyński Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanka, swawola, Ledwie karcz mnie rozwalił, ha, ha, hi, hi, hejże, hola. Twardowski siadł w końcu stoła. Podparł się w boki, jak basza. hulaj dusza, hulaj, Woła, śmieszy. Czuma przestrasza. Żołnierzowi, co grał z ucha, Wszystkich łaje i potrąca, Świstną szablą kołucha, Już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, Co milczkiem wypróżniał rondel, Zadzwonił kieską pomału. Z patrona robi się kondel. W noc wyciął trzy szczutki, do łba przemknął trzy rureczki, smoknął smok i gdańskiej wódki wytoczył zęba półczki, wtem. Gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał. Patrzy na dno, co u licha, po coś tu kumie zawidał. Diablik to był w wódce na dnie, istny niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom ładnie, zdjął kapelusz i dał Zusa. Z kielicha aż na podłogę. Wpada rośnie na dwa łokcie. Nos jak haczyk. Użą nogę. I krogulcze ma paznokcie. Tam, bracie, to mówiąc, bierze obcesem. Cóż to, czyli mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem, wszak ze mnąś na łysej górze robił o dusze zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty i bisy. Miały słuchać twego rymu. Ty, jak dwa lata przebiegł, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło. Cyrograf nadal nie służy. Ty, czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karć szym się nazywa? Kładę areszt na wasze cię. Twardowski ku drzwiom się kwapił, na takie dictum acerbum. Diabeł za już ułapił. A gdzie jest nobile werbu? Co tu począć? Kusarada przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt, Mefistofilu. Tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo trzy razy zaprząc Ciebie do roboty, a Ty. Najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz. Oto jest karczmy godło, Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, A koń niech skopyta łutnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, żebym miał czym konia chłostać, I wyburuj gmach w tym lasku bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarnek orzecha. Wysoki pod szczyt krempaku, Z brud żydowskich. Być strzecha pobita nasieniem zmaku. Patrz. Oto na miarę ćwieczek. Cal gruby. Długi trzycale. W każde z makowych ziareczek Wbij mi takie trzy bratnale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi, Potem bicz z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa, próbuje podskoków, zwrotów, wstępa, galopuje kusa, patrzy, Aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie bisie, lecz druga rzecz, nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie, a to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, Aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, sługa musi, Skąpał się biedak po szyi. Wyleciał potem jak sprocy, Otrząsł się, parsknął raźnie. Teraz jużeś w naszej mocy! Najgorętszą odbył łaźnię. Jeszcze jedno będzie kwita, zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj! Oto jest... Kobieta. Moja żoneczka. Bardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek i. Posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda za nic. Ja był do niego pół ucha, Pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha, Tymczasem już blisko klamki. Gdy mu Twardowski dokucza, Od drzwi, od okien odpycha, Czmychnąwszy dziurką od klucza, Dotąd, jak czmycha, Zackt <Glacht> Schmichel. <Glacht>